Shima Bullet to krótkie skórzane rękawice, które występują zarówno w wersji damskiej, jak i w wersji męskiej. I charakteryzuje je to, że mimo że jest to pełna klasyka, to mamy również pełną wentylację. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie R R Moto i zobaczmy sobie te rękawice z bliska. Shima Bullet to krótkie rękawice skórzane, które zostały wykonane z koziej skóry. To oznacza, że z jednej strony mamy przyjemne, miękkie wykończenie i komfortowo nasza ręka czuje się wewnątrz, a z drugiej strony kozia skóra jest na tyle wytrzymała, że jest bardzo chętnie wykorzystywana właśnie przez producentów przy tworzeniu rękawic motocyklowych. Mamy tutaj twardy ochraniacz na kostki, mamy również delikatne ochraniacze w górnej części naszych palców, ale posiadamy również amortyzację za sprawą Armor Plus. To jest specjalna pianka, która będzie pochłaniała impact, czyli siłę uderzenia wewnątrz naszej rękawicy. Czyli gdybyśmy uderzyli faktycznie podczas spadania z naszego motocykla, gdybyśmy uderzyli dłonią otwartą o ziemię, to tutaj ten amortyzator część tego uderzenia weźmie na siebie i może również robić jako slider. Oczywiście są to delikatne elementy, nie tak potężne jak w rękawicach sportowych, ale też mówimy o zupełnie innym segmencie, ponieważ mówimy o krótkich rękawicach skórzanych, klasycznych, które najczęściej będziemy widzieli na takich maszynach jak cafe racery, cruisery czy wszelkiej maści bobery. To, co mi się podoba osobiście w tych rękawicach i co myślę, że powinno być coraz częściej stosowane w przypadku rękawic klasycznych, to jest perforacja. Perforacje to są te drobne otwory, które pokrywają całą rękawicę zarówno od wewnętrznej, jak i zewnętrznej strony i jest to po prostu wentylacja, pełna wentylacja. W tych rękawicach, mimo że jest to klasyka, jest to skóra, mamy pełną perforację i to od razu będziemy czuli, kiedy tylko wsiądziemy na motocykl i ruszymy. A uwierzcie mi, jeżeli jeździcie w ciepłe dni, jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści stopni, no to właśnie perforację, czyli wentylację w rękawicach musimy mieć. Shima popracowała również nad gripem, czyli uchwytem na manetce. Dlatego w tych rękawicach mamy delikatnie, standardowo zakrzywione już palce. Mamy także specjalnie wykończenie od wewnętrznej strony naszych rękawic. Wszystko po to, żeby ten uchwyt na manetce był jak najpewniejszy i jednocześnie bardziej komfortowy. Mimo że Bullet dwa zero to jest pełna klasyka, to nie zabrakło nowoczesnych gadżetów i akurat w tym przypadku jest to technologia Touch Tip, czyli generalnie jesteśmy w stanie obsługiwać naszego smartfona w tych rękawicach. Oczywiście wielkich esei nie napiszemy, ale odebrać połączenie, sprawdzić wiadomości czy zmodyfikować naszą trasę na mapie jesteśmy w stanie bez zdejmowania tych rękawic. Jeżeli Shima Bullet dwa zero Was zainteresowały, to link do tego produktu zostawiam w opisie tego filmu, a dla wszystkich osób, które chcą takie rękawice przymierzyć i sprawdzić osobiście, Zapraszamy do jednego z naszych sklepów stacjonarnych. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.